Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop miesięczny. Omówię aspekt kwietnia i zobaczymy, jak tutaj się karty dla Was ułożą. Będzie troszkę nowy, zmieniony układ. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby co piszcie. Dziękuję za dotychczasowe komentarze, łapeczki w górę oraz subskrypcję kanału. No i właśnie, czy zaznacie szczęścia ogólnie tutaj w tym miesiącu, to As Pucharów. Co osiągniecie w pracy? Władczyni. Co osiągniecie w miłości? Królowa Denarów. Co w finansach? Wieża. I jakie tutaj zdrowie i samopoczucie też tym samym kapłan. Mamy jedną kartę właściwie tendencyjnie lekko spadkową. Być może pewna sfera będzie wymagała innej uwagi niż się wydaje. Zaczynamy natomiast od tego szczęścia ogólnego, tak? As pucharów, tak, zaznamy szczęścia. Może być to szczęście w związku z nową energią uczuć, nowe zauroczenie, nowa idea, nowa pasja, szczęśliwe zdarzenie, które wzbudzi euforię. Tak czy owak, As pucharów to energia zadowolenia z czegoś, co nagle się pojawia, co jest niczym tutaj miłość do nowej energii, nowego zdarzenia, nowego pomysłu, może być oczywiście nowa miłość energii, może być też odnowa czegoś, co jest właśnie w kwestii Asa Pucharów, czyli też na nowych zasadach i to powodować może właśnie to szczęście w pełnej krasie. Może oznaczać też szczęście spowodowane odnalezieniem nowej ścieżki, która będzie olśnieniem, eureką dosłownie. Dalej, mamy pracę. Co osiągniemy w pracy? No, karta władczyni, piękna karta obfitości, władzy, e, sukcesu, trzymania w, rydz, w rydzach tutaj no, tych, tego aspektu, czyli awans, powodzenie, sukces. Także przy tym sukcesie może być kobieta lub dzięki kobiecie, no ale no, po prostu poczujecie się, że jesteście sprawcami pozytywnej przyszłości, no i ten awans tutaj, wyróżnienie będzie przy Was. E, miłość. Królowa Denarów. Królowa Denarów jest specyficzną kartą, bo ona osiąga sukces dzięki swojej zaradności, takiej lekkiej próżności oczywiście, dbaniu o swój komfort. Co osiągnę w miłości? Mogę osiągnąć komfort, zadowolenie, jeśli będę działać jak taka królowa denarów, będę pragmatyczna, usystematyzowana, będę działać wedle tego, co dla mnie jest korzystne i czy mam kogoś, czy nie. Kieruję się swoim racjonalnym osądem i swoim też jednocześnie interesem. Jest to też osoba, która po prostu szuka okazji do tego, by na przykład zrobić coś czy w kwestii miłości, czy dla miłości takiego, by właśnie zaskarbić swoją tą energię i zadziałać pozytywnie, tak? No jest to królowa interesu, ale ona, ona mądrze działa, tak? Ona jest rozważna, ona jest spokojna, bardzo racjonalna, tak, ale dba bardzo mocno też jednocześnie o swój właśnie ten komfort, wygodę i dzięki temu też osiąga satysfakcję w miłości. Finanse. No i tutaj mamy tą wieżę, która jest specyficzną. Co osiągnę w finansach? No to, co osiągnę, to mi ta, ta wieża trochę może zabrać, tak? Co oznacza, że może być wydatek, może być zmiana statusu, może być jakaś wiadomość, która nas tutaj po prostu przetransformuje, może być strata po, po prostu, że to, co żeśmy uzbierali, to znowu będziemy musieli tutaj tworzyć od początku, ruina planów, ruina czegoś, transformacja. To nie oznacza, że to jest na zawsze, to może być jakiś etap, to może być wiadomość, która w danym momencie może być rujnująca, no i potem trzeba będzie budować coś od początku po, po prostu. No i zdrowie. Kapłan, karta lekarza, porady, dobrego samopoczucia, ale też cierpliwości. Powinniśmy z cierpliwością, wyrozumiałością podchodzić do siebie, z pokorą <clears throat> do swoich dolegliwości, do tego wszystkiego, by być właśnie no, zadowolonym, tak? Słuchać się też rad. Bo często jest tak, że coś tam słyszeliśmy, ale nie zrobiliśmy, potem się okazuje, że to miało jednak rację, a więc warto trzymać się pewnego rodzaju zasad. Jest to karta wizyt lekarskich, sugestii, które są ważne, e, trzymania się tutaj tradycyjnej mimo wszystko formy medycyny przy tej karcie, tak. No i ten kapłan, no on jest oczywiście aspektem tutaj związanym z zębami, jamą ustną, szczęką, karkiem, tył głowy, ręce oraz oczy mogą być troszeczkę newralgicznym punktem. Natomiast sama w sobie jest dobrą kartą, po, na przykład po operacji, bowiem mówi o wyzdrowieniu, lecz stopniowym, poprzez słuchanie się i wdrażanie w to, co jest nam przekazywane. Tak więc tego Wam życzę, będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. A no biegniemy sobie do wodniczków. Witam serdecznie, drogie wodniki. Zapraszam Was oczywiście na tutaj cotygodniowy, czy wróć na miesięczny horoskop. Oczywiście czeski błąd. Będę omawiała oczywiście tutaj aspekt kwietnia i zobaczymy, jak on się ukaże dla Was, a jest w nowej wersji i mam nadzieję, że się spodoba. No i patrzymy na szczęście. Czy zaznam szczęścia ogólnie w tym miesiącu giermek buław? Co osiągnę w pracy? Rycerz mieczy. Co osiągnę w miłości? Dwójeczka buław. Co osiągnę w finansach? Dwuje, dziesięć buław. I jakie zdrowie, samopoczucie? Giermek pucharowy. No i zaczynamy tutaj od aspektu giermka buław. Czy zaznam szczęścia? Tak. Jeśli będę niczym giermek buław, czyli będę spontanicznie przyjmować wiedzę, uczyć się wszystkiego tu i teraz, będę otwarty na to, co się dzieje, Będę w intensywnym ruchu informacyjnym. I tak będę szczęśliwa, ale właśnie muszę być otwarty, tak jakby nawet jeśli mam swoje doświadczenia, okej, ktoś nam coś przekaże i tak, o, fajnie, fajnie, to coś nowego w innej wersji. Mamy otwarty, spontaniczny umysł na działanie, na nowe doświadczenia i dzięki temu właśnie tutaj jestem szczęśliwa, szczęśliwy. Szczęście też przyniesie w ogóle po prostu ogólnie szeroko pojęta kwestia nauki, czyli podejmowanie kursów, szkoleń, czy nawet kogoś uczenia. E, co osiągnę w pracy? No i mamy rycerza mieczy. No tutaj mogę osiągnąć bardzo dużo, zwyciężyć coś, ale dzięki wytrwałości, błyskotliwości nie obędzie się bez nerwów, bez ciężkich zdarzeń. Czy mamy pracę, czy też nie, musimy uważać na prowokacyjne zachowanie, na oszustwa, manipulacje, no i na to, by nie dać się właśnie zwieść, bowiem no, rycerz mieczy czasem jest taki właśnie nieprzyjemny. Natomiast w pracy, jeśli ją mamy, mogą czekać nas też niestety konflikty, ale możemy z nich wyjść zwycięsko, zwycięsko, jeśli będziemy właśnie inteligentni, dyplomatyczni, błyskotliwi, tacy, że nie damy się złamać też. Co osiągnę w miłości? Dwójeczka buław. Mogę otworzyć przed sobą drzwi. E, może oznaczać to na przykład otwarcie na dwie relacje, dwie znajomości, e, otwartość na kontakty z daleka, na, na kontakty, które się dzieją tu i teraz, na bardzo spontaniczne. E, jeśli mamy kogoś tak, że tutaj aspekt podróży, zmiany miejsca zamieszkania, otwarcia się na dwie opcje w ramach rela-, tej samej relacji, może być jakiś wybór, ale też i bardzo fajna, perspektywiczna ścieżka, która może wyznaczyć Wam nowe, nowe trendy, tak? No i namiętność, pasja, jest to bardzo fajna karta mimo wszystko. Dobrej komunikacji, jak mogę osiągnąć dobrą komunikację. Co w finansach? No, finanse mogą być przytłaczające i tutaj dziesiątka buław, no co mogę osiągnąć? No, na razie może być to czas dużych wydatków, różnych obciążeń, stresu też. Sami możecie też nakładać na siebie obciążenia różnego rodzaju, choć też finanse mogą nie być do końca zadowalające. No i tutaj uważajmy, byśmy no jeszcze nie dodawali sobie kolejnych mocnych wydatków, czy nie szarżowali z tymi pieniędzmi. No i jakie zdrowie, tak samopoczucie? Raczej dobre, pozytywne, radosne. E, tutaj możemy pomoc otrzymać od kogoś młodszego, generalnie ciepła energia. Też w kwestii zdrowia możemy się czegoś nauczyć, bardzo pozytywny aspekt. E, zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, nerki. E, jest to karta macierzyństwa, oczywiście taka dodatkowa wiadomość. No i dobrego samopoczucia, właśnie też pozytywnego rozwiązania jakiejś ważnej sprawy, nowy początek jak najbardziej. A więc będzie to ciekawy dla Was miesiąc i mam nadzieję, że się podoba układ. Dajcie znać. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
I idziemy do rybek. Witam serdecznie, drogie rybki. Zapraszam Was, kochane rybki, na horoskop miesięczny. Będzie w nowej formule i mam nadzieję, że się spodoba. Jakby co piszcie. Dziękuję za dotychczasowe komentarze, za to, że jesteście, za super energię. No i już patrzymy, tak, czy zaznacie szczęścia ogólnie w tym miesiącu, w kwietniu, dziesiątka pucharów. Co osiągniecie w pracy? Giermek denarów. Co w miłości? Kapłanka. Co w finansach? Królowa buław. No i jakie będzie zdrowie, samopoczucie? Król buław. Zaczynamy od aspektu dziesiąteczki pucharów. Czy zaznam szczęścia? Tak. To szczęście będzie w obrębie waszych bliskich, rodziny. Będzie związane też na przykład ze znalezieniem czegoś, rozwiązania sytuacji osoby, która wpłynie bardzo pozytywnie na waszą przyszłość. Natomiast tak, karta harmonii, spełnienia, no, takiego prosperity jak najbardziej się pokazuje. Także szczęśliwych zwrotów okoliczności. Co w pracy osiągniecie? Giermek buław, denarów, przepraszam. Giermek denarów tutaj mówi nam oczywiście o aspekcie pracy. Tak naprawdę giermek ten to jest taki specyficzny, bo on zaczyna coś, tak, prawda? Natomiast on może pokazywać, że coś będziecie musieli zrobić, prawie że od początku, czy uczyć się czegoś, czy może przyuczać czegoś. Może być to też czas nauki w ogóle w ramach pracy, szkoleń, nie, ale dzięki temu osiągniecie coś bardzo ważnego, czyli bądźcie otwarci na naukę, bowiem osiągniecie coś więcej, nawet jeśli ten status teoretycznie czy praktycznie się może zacząć od początku, tak, bo to jest też cykl od początku, nowe zdarzenie, nowy obowiązek. Też uczcie się od młodych osób, bo może być to ważny aspekt. Co w miłości osiągnę? Kapłanka. Kapłanka, karta intuicja, więc to osiągniecie, co będziecie przeczuwać też w jakimś sensie, czyli i kierować się intuicją. Jeżeli będziecie się kierować intuicją, ona Was doprowadzi do właściwego momentu. Dla jednych będzie to znalezienie właściwej osoby lub wycofanie się z jakiejś relacji lub e, inwestowanie w coś, co jest korzystne, lub właśnie uciekanie od czegoś, co jest toksyczne. Tak czy owak kapłanka kieruje się intuicją i to osiąga, osiąga to, co jest najlepsze dla jej programu w danym momencie. Co w finansach? Królowa buław. Jeśli zakasamy rękawy, będziemy silnie działać, em, pracować, e, zbierać informacje, będziemy w nieustannym ruchu, możemy naprawdę mieć wysoki status finansowy. Może też nam pomóc w tym silna kobieta i też warto może byłoby się jej posłuchać lub zwrócić do takiej osoby, która otworzy przed nami jakieś bramy możliwości.
No i zdrowie, król buław. Jest to aspekt dobrego samopoczucia, ale też i dyscypliny, czyli powinniśmy się łapać na tym, że na przykład a to coś tam nam się nie chce, a to lenistwo, a coś tam, a to e, już dołujemy się, no to król buław nas, ale co ty robisz? Weź ty się opanuj, już, ogarnij się, tak? Jest to taki wewnętrzny też energetycznie głos, który po prostu e, nas skłania do tego, żebyśmy czegoś nie robili, co jest dla nas niekorzystne. Jest to karta wizyty lekarskiej, karta dopasowywania się do czegoś, dostosowywania, silnej właśnie motywacji, która powoduje, że wychodzimy z czegoś. Ale musimy ćwiczyć, musimy być w ruchu, musimy trzymać się właśnie zasad. E, zwróćmy uwagę na kości, stawy, mięśnie, układ ruchu, kręgosłup, tam trochę kolana, stany zapalne oraz tutaj stany podgorączkowe czy gorączkowe. Natomiast generalnie jest to karta dynamicznych zmian, które możemy kontrolować i dzięki którym możemy być szczęśliwi w ramach zdrowia, bo będziemy kontrolować też te nasze samopoczucie. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej!